Siemaneczko wszystkim, DCJiM z tej strony, witam was na moim kanale. Dzisiaj kolejny odcinek z Brutal Wolfenstein 3D, piętro 8 i zaczynamy. Ciekawy początek mamy w ogóle, bo jesteśmy w sekrecie. Proszę bardzo, jak tylko przejdziemy przez tą tutaj ścianę, którą podnieśliśmy, no to właśnie ujawni się nam informacja, że sekret tu był. A ja tu sobie może granatę rzucę, mam ich sporo. No i trzeba będzie się tutaj jakoś nimi asekurować. Mamy tu sporo przeciwników z miotaczami ognia. A wiadomo, że oni są naprawdę mocni. No już tutaj mi nieźle przypalił. Oni tu wychodzą z każdej strony. Na razie to po prostu unikam ataku ich. Uważamy, uważamy. Gorzej, że ich nie słychać, że idą. Raz tylko krzyknął i tyle. No, tutaj jeden. O, tutaj patrzcie, ilu ich jest. <laughs> Plecy słyszałem, że mam. Tutaj dobitka. <laughs> No tam nikogo nie ma. Ten przylaz, dobra. Idziemy najpierw w dół. Tu zaczęliśmy, to idziemy w dół najpierw. Pokażę wam oczywiście za chwilę mapę. Nara, full auto poleciało, ale co tam, mamy amunicji sporo. Uważamy tutaj. <laughs> Rzucił granata sobie. <laughs> Tu mamy sporo beczek, więc możemy teoretycznie się tym obronić. Nawet. Aha. Jedna beczka, jeszcze jedna. Tutaj gdzieś był koleś z miotaczem. Trzeba na niego uważać. I tutaj w sumie ciekawostka taka, bo tutaj mamy sekret w tym miejscu. On jest w sumie tylko po to, żeby dostać się na drugą stronę, bo w oryginale nie można było przecież beczek rozwalić. A my je możemy przecież rozwalać i zdobyć tutaj wszystkie itemy, jakie się tu znajdują, czyli amunicję i życie. Więc taki teraz na ten moment ten sekret jest bezsensowny, ale no w oryginale to jednak miał sens. Ostatni sekret już będzie w tamtej części, ale najpierw to pójdziemy tak jakoś po kolei w miarę, tak? Żeby nie było, żeby się potem nie plątać. Przy okazji chyba też jakoś konkretnie pójdziemy już w stronę wyjścia, mi się zdaje. O, tu mamy klucz przy okazji. To jest spoko. Tutaj co mamy? O, myślałem, że z miotaczem mi wyskoczy już tutaj. I 10 granatów przy okazji już nabyte. Okej, tu uważamy po kolei, powolutku. Krocz po kroczku. Tutaj, o, amunicja. Jeden przeciwnik, który to wszystko chronił, hehe. No i sporo amunicji było do uzupełnienia akurat. Spoko, ja się cieszę już.
A i tutaj oddalimy sobie mapkę. Widać, że tutaj mamy widok aż swastyki, tak? Nie w tą stronę poszedłem. Tutaj jeszcze w tą stronę pójdziemy, będzie lepiej ją widać dzięki temu. A tutaj mamy małe pomieszczonko. A, już tutaj wylazł koleś. Tutaj był jeden drań. A i mam już full <laughs> ammo do tej broni. Uwaga. No i tutaj już zaraz będzie ostatni sekret, tylko muszę sobie posprzątać tych przeciwników. A, to był wazon. No gdzie on? Musieli tutaj wyjść już. <laughs> Dranie. Tutaj, uwaga, tutaj jest trochę przeciwników. W sypialni, można powiedzieć taka sypialnia, bo tu łóżka są poustawiane. O, haha, zdążyłem strzelić, zanim podszedł. Tam był z prawej. Tak, głównie z prawej siedzą. Zauważyłem. O, apteczka, jeszcze jadło jakieś dodatkowe. I na później apteczka zostaje. I tu mamy sekret. Od tej strony podchodzimy, klikamy i mamy KM-a do uzupełnienia amunicji, tak? I teraz już idziemy w lewo. Aby tutaj do wyjścia tylko nie dojść, bo w sumie nie wiem, gdzie jest na ten moment wyjście. O, tutaj takie pomieszczonko. A tutaj beczki znowu się pojawiają. Tak, niby już taki labirynt jest, nie? <laughs> Ale no tutaj idziemy sobie jak chcemy przecież. Macie tam beczkami, was potraktuję. Na pewno któryś zginął od tego. Powolutku, by nie dostać. Tutaj są za drzwiami. Ja o tym wiem, bo już tutaj dotarłem wcześniej jakimś cudem. Haha, dobra. O! Nie wiem, czy on żyje, czy nie. Oho, granat. Nie wiem, czy wrzucił, czy nie rzucił. Nie było strzału. Wybuchu, znaczy <laughs> się chodziło mi. Aha. Tutaj będziemy mieli problem, no bo tutaj jest sporo już przeciwników. Albo z lewej, albo z prawej będą nam wychodzić. Aha. O właśnie. Muszę co chwilę się oglądać, żeby albo z tej wyjdą, albo z tej. <laughs> Aha, to żeby się nie. Chciałem rzucić okiem na mapę. Ale tu jest chyba większy korytarz. Rzucimy tutaj się. Zobaczyć, co tu będzie. Słyszę wodę. O, ile drzwi tu jest. O kurczę. Złoty klucz wszędzie potrzebny. Haha. Ale się wycwanili. No, przynajmniej sekrety mam odkryte. Czekajcie. To samo. Ciekawe, czy tam wyjście przypadkiem nie jest. Mhm.
No dobra, ja spróbuję tędy sobie jeszcze wrócę się, żeby przy okazji złapać tą ostatnie ramię, tak, z tego naszego tutaj tej mapy, tak, bo tędy nie poszliśmy przecież. Tutaj nie poszliśmy od swastyki. Chodziło mi o swastykę, zapomniałem nazwę przez chwilę, dlatego tak, o, mówię, mówię, nie wiem o czym mówię w sumie. Dobra, tutaj w ogóle jakaś zmiana pomieszczenia, cegły czerwone. Tutaj jeden przeciwnik, drugi. O, i drzwi jakieś już. Aha, o. Pusto, pusto. Aha, no w sumie dobrze, że tu wszedłem, bo musiałbym się specjalnie cofać, niepotrzebnie już. Tak. No i biegniemy. Już tam. <laughs> W sumie mogłem od razu tu pójść, by było szybciej o wiele. Tak to właśnie się wracałem tylko. By nie pomylić się. Tędy i na przekos. Przy okazji sprawdzam, czy ktoś nie wyszedł tutaj. Już mógł ktoś przylecieć na cwaniaka. No, a tu pusto. Tu czysto. Z tej strony nieczysto. Masz granata. Myślałem, że wrócił ten granat jakiś cudem już. O! Masz. <laughs> O, udało się. No i co? Pójdziemy jakoś po kolei tymi drzwiami. Wiem, że tu są malutkie pomieszczenia teoretycznie. A jednak nie. Patrzcie, na jakoś naokoło można w ogóle iść. <laughs> Ciekawe, czy tutaj otworzenie. Nie no, nie ma sekretów, to już nie ma co cudować nawet. Dobra, teraz tu. Nie ma. Tutaj. A ty draniu. Na wszelki wypadek granat. <laughs> Na dobitkę. O, apteczki. O. Też fartownie. Tu było ammo, tak. Dobra. O! <laughs> Ładne wejście. Tutaj ammo. O, spoko. Tutaj za mną były drzwi, to którym wlazłem chyba. Się nie mylę, tak. To tutaj teraz. <laughs> Ładnie ich się kosi tutaj szybko. O, jeszcze jedna apteczka. 100% spoko. Tylko żeby nie tracić teraz tego. <laughs> Full auto. O, i klucz. Spoko, już w stronę wyjścia można by było iść. Jakby ktoś chciał. Tu byliśmy. Teraz pewnie znowu kółeczko zrobimy. Nie? Jakaś odmiana. Aha, tu beczki. A, i żarcie. Ale to już full mam, no to tylko przeładować sobie mogę i do wyjścia tu. A wyjście było z tej mańki. Tak.
Okej. I ciekawe, czy każde drzwi prowadzą do tego samego pomieszczenia? <laughs> Chyba tak. Masz tam z automatu. Ale zmienię w sumie broń sobie już na coś innego, tak? Bo ile można marnować amunicji z tej jednej. No, to trochę gorsza jest oczywiście. Trzeba o tym pamiętać, no ale do niej co chwilę gdzieś amunicja leży. Z kogoś wypada. O! Dawaj, dawaj, podejdź. <laughs> Reload i wyłazimy. O nie, znowu ten z miotaczem. Skubany. Albo mnie padł, dobrze, apteczka jest. <laughs> Fartownie. To pomieszczenie mi przypomina już coś. Już kiedyś coś podobnego miałem. Ale to chyba nie da się wejść do tych słupów. Tych filarów, można powiedzieć. O, amunicji ile. Haha. Dobra, amunicja, amunicja, jeszcze tutaj jakaś nie ma. Dobra, może... <laughs> Nie, no tego tu już nie będę brał. KM-a sobie weźmiemy. Dla odmiany. Aha, <laughs> taki labiryncik, tak? <laughs> Z beczek. Slalomik w sumie bardziej. O kurde! Ale tu ich siedziało. Jeszcze ktoś tam żyje. <laughs> Może, że tam jeszcze gdzieś apteczki i jedzenie jest. Ona sobie uzupełnić będzie. Dobra, reload, reload. Ja to się wycwanię, zwolę sobie beczkę, żeby się cofnąć. Żeby ten z miotaczem mnie nie sięgnął. Patrzcie, ile tu jeszcze siedzi. <laughs> Dobra, reload. O ty draniu. A się zczaił tutaj jeszcze na mnie. <laughs> Ile beczek rozwaliłem po drodze. A, i jeszcze jeden przeciwnik. No dobrze, teraz to tylko trzeba by sobie uzupełnić życie i do wyjścia śmiało można lecieć. Przyspieszymy to. Tu amunicja była, o właśnie. O, apteczka jest tu. I spoko, więcej no już nie uzupełnię, no bo nie mam żadnego power-upa po drodze. Szybka już mapa tym razem. Więc do wyjścia. I to chyba już by było tyle, tak? 100 na 100 na 100. Dzięki za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć.